Tor kartingowy Kormoran znajduje się w Olsztynie przy ulicy Sprzętowej 6. Droga jest bardzo prosta. Jadąc ulicą Towarową w kierunku wyjazdu z miasta, na wysokości ośrodka egzaminowania kierowców, na skrzyżowaniu ze światłami przy stacji paliw Bliska, należy skręcić w prawo i jechać dalej ulicą Sprzętową, na której końcu po prawej stronie znajduje się parking toru. W recepcji toru wykupuje się jazdę na odpowiedni bieg oraz kominiarkę. Można również dokonać rezerwacji poprzez stronę internetową torkormoran.pl. W recepcji klient otrzymuje żeton z numerem biegu oraz klucz do szafki, w której można zostawić rzeczy wartościowe, aby nie zgubić ich podczas jazdy. Na 10 minut przed rozpoczęciem biegu w sali szkoleń instruktor omawia zasady panujące na torze. Podczas szkolenia należy wypełnić i podpisać oświadczenie. Na 4 minuty przed rozpoczęciem biegu należy założyć kominiarkę i kask odpowiedniego rozmiaru. Należy zwrócić szczególną uwagę, aby prawidłowo zapiąć zabezpieczenie. Na 2 minuty przed jazdą obsługa toru otworzy bramkę do pit lane i po otrzymaniu żetonu pomoże zająć miejsce w gokarcie. Podczas wsiadania należy zwrócić uwagę, aby najpierw stanąć na podłodze, a później usiąść, trzymając się za kierownicę. Gdy siedzenie będzie zbyt luźne, obsługa toru zainstaluje wkładkę w fotelu. Obsługa toru również wyreguluje pedały. Pod prawą nogą znajduje się pedał gazu, a pod lewą pedał hamulca. Nigdy nie należy wciskać obu pedałów jednocześnie. Silnik zostanie uruchomiony przez obsługę. Obsługa daje sygnał do wyjazdu na tor. Prosimy zwrócić uwagę, aby bezpośrednio z wyjazdu z pitlane jechać prosto przy lewej krawędzi toru. Na torze zawsze jeździmy tylko w jednym kierunku. Podczas jazdy, jak i pobytu na obiekcie należy zachowywać się zgodnie z panującymi zasadami. Nie wolno zawracać, zajeżdżać drogi, spychać czy uderzać innych uczestników. Zabronione są również niebezpieczne zachowania.
W przypadku, gdy po zdarzeniu, np. obróceniu czy uderzeniu w barierę niemożliwe będzie kontynuowanie jazdy, należy sygnalizować to obsłudze toru poprzez podniesienie ręki. W żadnym wypadku nie można samodzielnie wysiadać z gokarta. Podczas jazdy na torze należy zwracać uwagę na sygnalizację. Czerwona. Zatrzymanie biegu. Należy zwolnić i powoli zjechać zgodnie z kierunkiem jazdy do pitlane. Żółta oznacza niebezpieczeństwo. Należy zwolnić i być przygotowanym do konieczności zatrzymania się na torze. Niebieska. Należy przepuścić szybszego kierowcę jadącego za nami. Obsługa toru używa również flag sygnalizacyjnych. Flaga szachownica oznacza zakończenie biegu i nakaz zjazdu do pitlane. Flaga czarna oznacza nakaz zjazdu do pitlane dla kierowcy, który na przykład nie zastosował się do regulaminu. Po zakończeniu jazdy i zjeździe do pitlane wysiadanie z gokarta jest dozwolone dopiero po tym, jak obsługa wyłączy silnik. Kask należy odłożyć na półkę, a kominiarka przyda się przy kolejnych jazdach. W recepcji są dostępne uzyskane czasy przejazdów okrążeń. Na piętrze znajduje się kawiarenka, gdzie można miło spędzić czas, obserwując jazdę innych kierowców. Tor Kormoran jest również gotowy do organizacji imprez okolicznościowych, a nawet szkoleń na sali konferencyjnej. Życzymy udanej zabawy!